Czy to możliwe, że najbardziej romantyczna para siedemnastej edycji Tańca z Gwiazdami właśnie postanowiła wprawić swoich fanów w osłupienie? Dlaczego Mikołaj Bagiński i Magdalena Tarnowska zamiast cieszyć się wygraną w samotności, wystawili na sprzedaż swój prywatny czas? Czy indywidualna lekcja tańca i kameralna kolacja to tylko sposób na wsparcie WOŚP? Czy może kolejny rozdział historii, która zaczęła się od słynnego ślubu na parkiecie? Kwota licytacji już teraz przyprawia o zawrót głowy, a to dopiero początek szaleństwa. Mamy szczegóły tej wyjątkowej aukcji, która sprawiła, że fani zamarli z wrażenia. Sprawdźcie, co naprawdę kryje się za tym gestem zwycięzców programu. Świat polskiego showbiznesu i wielbiciele tanecznych emocji wciąż żyją spektakularnym zwycięstwem Mikołaja Bagińskiego w siedemnastej edycji Tańca z Gwiazdami. Bagi, który wchodził do programu jako totalny debiutant bez żadnych tanecznych nawyków, przeszedł metamorfozę, o jakiej inni mogą tylko pomarzyć. Kluczową rolę odegrała tu Magdalena Tarnowska, która nie tylko nauczyła go kroków, ale przeprowadziła przez proces całkowitej zmiany. Ich relacja początkowo czysto profesjonalna szybko przerodziła się w coś, co widzowie i jurorzy określili mianem wyjątkowej chemii. Gesty spojrzenia i ten symboliczny taneczny ślub na parkiecie sprawiły, że Polska oszalała na ich punkcie, a charyzma Bagiego pozwoliła mu pokonać technicznie lepszych rywali, takich jak Wiktoria Gorodecka czy Maurycy Popiel. Totalna porażka sceptyków nastąpiła, gdy Bagi i Magda ogłosili, co przygotowali na trzydziesty czwarty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To nie jest zwykły fant na licytację, to szansa na wejście do ich intymnego świata treningów i emocji. Podczas spotkania czeka Cię indywidualna nauka tańca w luźnej, przyjaznej atmosferze, a po lekcji zapraszamy na wspólną kolację, zachęcają zwycięzcy programu. Wyobraźcie sobie to y, sam na sam z duetem, który rozgrzał parkiet do czerwoności, poznawanie kulis ich sukcesu i y, wspólny posiłek w blasku fleszy. Sympatycznie? No na pewno nie dla portfela, bo kwota licytacji już teraz sięga dziesięciu tysięcy złotych i rośnie w zastraszającym tempie. Czy to najgorętsza aukcja tegorocznego finału? C Z Bagi Koś brał pod uwagę, decydując się na tak bliski kontakt z fanami? Aktualna kwota pokazuje, że fani są w stanie zapłacić fortunę, by stać się częścią tej wyjątkowej historii, która wykracza poza standardowy układ uczeń-trener. Widzowie wciąż pamiętają te pełne emocji i zaufania choreografie, które opowiadały historie, o jakich inni uczestnicy mogli tylko marzyć. Autentyczność Mikołaja i profesjonalizm Magdaleny stworzyły mieszankę wybuchową, która teraz procentuje w szczytnym celu. To doskonały przykład, jak pasja i dobroczynność mogą iść w parze, tworząc coś, co porusza serca tysięcy Polaków tuż przed wielkim niedzielnym finałem. Katastrofa dla tych, którzy liczyli na tanie korepetycje, bo u Bagiego i Magdy liczy się tylko najwyższa stawka za szczytny cel.
Choć technicznie Bagi nie zawsze dorównywał faworytom, to jego serce do walki i ogromny wysiłek włożony w każdą minutę treningu sprawiły, że stał się ulubieńcem publiczności. Teraz ten sam upór wykorzystuje, by wspierać WOŚP i zachęcać fanów do licytowania ich wspólnego czasu. Czy zwycięzca siedemnastej edycji pobije rekord tegorocznych aukcji i pokaże, że influencerzy mają ogromną moc pomagania? Prawda o tej aukcji jest taka, że to nie tylko lekcja tańca, to możliwość dotknięcia legendy tego sezonu. Prawda o relacji Bagiego i Magdaleny Tarnowskiej wciąż rozpala wyobraźnię internautów, a ta aukcja tylko podsyca spekulacje o tym, co ich łączy poza parkietem. Czy wspólna kolacja z fanem odkryje jakieś tajemnice, których nie widziały kamery Polsatu? Jedno jest pewne, dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku oczy wszystkich będą zwrócone na licznik ich aukcji. Czy pasja do tańca wystarczy, by przebić sufit finansowy i stać się bohaterami trzydziestego czwartego finału? Żenada, po prostu żenada, że niektórzy wciąż wątpią w autentyczność tej pary, skoro ich gesty mówią więcej niż tysiąc słów.